Tata, tata, już zaczęli.
No co za patafiany jebane, sam bym to lepiej zagrał. Tyle pieniędzy gnoje zarabiają, a nic z orłem na piersi nie zagrają. Idę zajarać, synek, bo nie mogę na to patrzeć.
Tata, tata, nasi strzelili.
A widzisz, synek, ja mówiłem, że dobrze grają. Teraz czekać na drugą.
Wakacje, wakacje, w końcu wakacje.
Już było dobrze! Kurwa, już było dobrze!
Janusz, coś ty najlepszego zrobił!
I tak mieliśmy kupić nowy.
Robert, co ty taki smutny jesteś? No bo nici z euro. Hmm? Jak to? Nie no, ja mam. Co masz? No, euro na koncie. A tobie przelew jeszcze nie przyszedł? Robert, nie smuć się, do wakacji zostały ci jeszcze tylko dwa mecze, a ja już lecę. Zobacz, bilety już mam zabukowane. Z tego euro to akurat będzie. Ale wiesz, kibice na nas liczyli. Po fatalnych Mistrzostwach Świata 2018 chciałem, aby nasz zespół podniósł się i abyśmy dali ludziom takie same emocje jak na Euro we Francji. Żebyśmy wyszli z grupy, żebyśmy w każdym meczu dawali z siebie 200%, żebyśmy nie popełniali głupich błędów. I teraz to wszystko na marne. Przegraliśmy z najłatwiejszym przeciwnikiem w grupie i nie mamy już praktycznie żadnych szans na awans. Ojojoj.
Siema, widzieliście, jak odjebałem? Zobaczcie te memy. Robert, co ty taki smutny? Zobacz, z tobą też są.